Joe, powiedz mi, że dostałeś moją kartkę.
Henry, oczywiście. Dostałem ją wczoraj. Gratulacje z powodu publikacji w Art Student Magazine.
Dzięki, chociaż to tylko mały rysunek, ale niektórzy profesorowie byli pod wrażeniem.
Mały rysunek? Henry, cały kampus o tym mówi. Ten diabełek, którego narysowałeś, miał coś w sobie, żywość.
Bendy'ego? Nazwałem go Bendy. Myślisz, że ludzie by polubili takie postacie?
Bardziej żywe niż sterylne kreskówki, które widzimy w kinie?
Absolutnie. Patrz, Walt Disney rządzi swoim Oswaldem, ale jego postacie są wszystkie miłe. Wszystkie grzeczne, wszystkie perfekcyjne.
A życie nie jest perfekcyjne, Henry. Ludzie cierpią, mają mroczne myśli, czują skomplikowane emocje.
To prawda, ale czy to odpowiednie dla dzieci?
Kto powiedział, że musimy robić tylko dla dzieci? Pomyśl o tym, nastolatki, młodzi dorośli. Oni potrzebują czegoś głębszego.
Czegoś, co przemówi do ich mrocznej strony. Hmm, to mądre, Joe. Może faktycznie jest rynek dla ciemniejszej animacji.
Dokładnie, a twój styl rysowania? Taki szorstki, nie? Nie tak wypolerowany jak Disney. Bardziej autentyczny.
Szorstki, dzięki bardzo. Myślałem, że to ładne szkice.
Nie, nie, chodzi mi o charakterystyczny, jak Betty Boop, ale z większą głębią.
Betty Boop jest kokieteryjna. Bendy jest figlarz.
Dokładnie, figlarny, ale miły. Niebezpieczny, ale czarujący.
Okej, Joe, widzę, gdzie zmierzasz. Ale to wszystko teoretyczne. Żadne z nas nie ma doświadczenia w prawdziwej animacji.
Wciąż warto marzyć, prawda? Oczywiście, marzenia nie kosztują nic.
Tylko nie szalej z tymi pomysłami. Wciąż muszę przejść egzaminy.
Ha, nie martw się. Ale pamiętaj, co powiedziałem, Henry. Bendy ma w sobie coś szczególnego. Coś, co może zmienić animację na zawsze.
Joe, nie mogę uwierzyć, że college się skończył. Czuję się, jakbym stracił kierunek w życiu.
Rozumiem to uczucie, Henry, ale myśl o tym jako początku, nie końcu.
Początku? Joe, muszę znaleźć pracę. Mam długi studenckie do spłacenia, plus Linda mówi o ślubie.
Linda to wspaniała dziewczyna, Henry. Ale czy na pewno jesteś gotowy na małżeństwo?
Co masz na myśli?
Mam na myśli, czy jesteś gotowy, aby się ustabilizować? Pogrzebać marzenia z koledżu?
To nie pogrzebanie marzeń, Joe. To bycie praktycznym. Ludzie muszą zarabiać pieniądze, żeby przeżyć.
Ale co z Bendym? Z pozostałymi postaciami? Borisem? Alice Angel?
To były tylko zabawne koncepcje. Coś, żeby uciec od rzeczywistego świata.
Ale wydawały się prawdziwe, Henry. Nawet inni studenci z klasy mówili o nich. Profesor Martinez pytał, czy planujesz je rozwijać dalej.
To prawda, ale najpierw potrzebuję stabilnej pracy. Już aplikowałem do Hamilton Cartoons. To małe studio, ale mają regularne zlecenia.
Hamilton? Słyszałem o nich. Robią kreskówki reklamowe dla biznesów, prawda?
Głównie tak. Nie bardzo ekscytujące, ale stały czek wynagrodzenia. A co z tobą, Joe? Jakieś perspektywy pracy?
Właściwie mam inny plan. Mój wuj Morton w Brooklynie oferował mi posadę w jego drukarskim biznesie.
Drukarstwo? To nie brzmi bardzo kreatywnie.
Niezwykłe drukarstwo, Henry. Morton ma nietypowe pomysły na sztukę i drukowanie. O ile wiem, eksperymentuje z różnymi technikami, jak łączenie drukowanego obrazu z innymi mediami.
Inne media? Jakie na przykład?
Trudno opisać bez zobaczenia tego, ale może kiedyś ci pokażę. Tymczasem powodzenia z rozmową w Hamilton.
Dzięki, Joe. I daj mi znać, jak idzie z wujem Mortonem.
Oczywiście, będziemy w kontakcie. Nasze drogi mogą się skrzyżować wcześniej niż myślisz.
Co masz na myśli przez to?
Och, tylko mam przeczucie, że niektóre z naszych marzeń z koledżu mogą być warte realizacji w końcu. Szczególnie jeśli znajdziemy odpowiednią okazję.
Joe, otrzymałem pracę w Hamilton Cartoons.
Henry, to fantastyczne, gratulacje!
Dzięki. Pan Hamilton mówi, że podobało mu się moje portfolio, szczególnie szkice Bendy'ego. Powiedział, że może mógłbym opracować jakieś oryginalne postacie.
To wspaniała wiadomość. Widzisz? Wiedziałem, że Bendy ma w sobie coś szczególnego.
Nie tak szybko, Joe. To tylko pozycja początkującej. Głównie będę pracować nad reklamówkami dla lokalnych biznesów.
Wciąż to początek w animacji. Lepsze niż większość ludzi z naszego roku.
A co z tobą? Jak idzie z wujem Mortonem?
To interesujące, Henry. Morton pokazuje mi bardzo nietypowe techniki. Czasami czuję się, jakbym studiował więcej alchemię niż drukarstwo.
Alchemia? Joe, nie mów mi, że to jeden z tych ekscentrycznych wynalazców.
Nie bardzo, Henry, ale wierzy, że sztuka może być czymś więcej niż tylko obrazami na papierze.
Co to niby ma znaczyć?
Trudno to wyjaśnić przez wiadomości, ale Morton myśli, że prawdziwy artysta może dać obrazom życie.
Życie? Joe, trochę mnie przerażasz.
Nie martw się, wciąż jestem tym samym Joe, po prostu uczę się nowych perspektyw na sztukę.
Mówiąc o tym, może kupię jakieś materiały artystyczne?
Teraz, gdy masz stabilną wypłatę...
Dobry pomysł, potrzebuję lepszych atramentów mimo wszystko. Hamilton dał mi mały budżet na materiały. Wiesz, gdzie znajdę najlepsze atramenty w mieście?
Właściwie tak, Morton ma dostawcę, sprzedaje bardzo specjalne atramenty.
Specjalne? Co czyni je specjalnymi?
One mają być bardziej żywe, dłużej trwać bez blaknięcia. Morton twierdzi, że czasami wydają się prawie żywe.
Żywe? Atramenty nie ożywają, Joe.
Oczywiście nie, to metafora. On tylko ma na myśli, że kolory wyglądają bardzo realistycznie, czasami prawie skaczące z kartki.
Cóż, jeśli są lepsze niż standardowe atramenty i nie za drogie.
Nie martw się o cenę, Henry. Traktuj to jak wczesny prezent świąteczny. Od jednego artysty dla drugiego.
To bardzo hojne z Joe, dziękuję.
Cała przyjemność po mojej stronie, Henry. W końcu obaj możemy być słynni kiedyś, gdy Bendy umieści nasze nazwiska na mapie.
Ha, teraz naprawdę marzysz, ale doceniam optymizm. Tylko nie mów Lindzie, że kupujesz mi prezenty. Już jest zazdrosna o czas, który spędzam pracując.
Jak idzie z Lindą w każdym razie?
Dobrze, w większości chcę więcej ostatnio rozmawiać o małżeństwie.
Małżeństwo to duży krok, Henry. Upewnij się, że to właściwe dla ciebie, zanim coś zobowiążesz na stałe.
Dzięki, Joe, to dobra rada. Co powiesz na spotkanie w ten weekend? Możesz przynieść te specjalne atramenty. Chciałbym zobaczyć, jak wyglądają.
Świetny pomysł. W sobotę po południu. Charlie's Diner na Broadway?
Perfekcyjnie. Do zobaczenia o czternastej. I Joe, dzięki ponownie za bycie takim dobrym przyjacielem.
Zawsze, Henry. Jesteśmy w tym razem.
Joe, już jestem w Charlie's Diner. Gdzie jesteś?
Już idę, Henry. Przepraszam za opóźnienie. Morton opowiadał mi o fascynujących eksperymentach.
Dobrze, bo mam złe wiadomości, które muszę ci powiedzieć.
Złe wiadomości? Linda w porządku?
Nie, nie Linda. To o Hamilton Cartoons. Wall Street się posypała wczoraj, Joe. Czarny wtorek będzie zapisany w historii.
O, och nie, Henry. Jak źle jest?
Bardzo źle. Pan Hamilton przyszedł dziś rano. Powiedział, że musi zamknąć studio. Wszystkie kontrakty anulowane. Wszyscy pracownicy zwolnieni. Ze skutkiem natychmiastowym.
Henry, bardzo mi przykro.
Akurat gdy sprawy szły dobrze...
Zaraz tam będę. Zamów kawę dla nas obu. Henry, jestem na parkingu. Widzę twoją twarz przez okno. Wyglądasz okropnie.
Czuję się okropnie, Joe. Trzy miesiące pracy, pożegnane, a miałem tyle pomysłów na nowe postacie.
Opowiedz mi wszystko. Co dokładnie powiedział pan Hamilton?
Że krach giełdowy zniszczy całą gospodarkę. Nikt nie będzie miał pieniędzy na luksus jak reklamy kreskówki. Firmy będą ciąć wszystkie niepotrzebne wydatki, włączając prowizoryczną pracę animacyjną.
To katastrofa, Henry. Nie tylko dla ciebie, ale dla całej branży animacji.
Co będziemy robić teraz? Linda już żąda, żebym znalazł inną pracę, ale gdzie? Każdy będzie szukał pracy teraz.
Henry, może, może to okazja w przebraniu.
Co? Joe, nie mam pracy. Mogę stracić mieszkanie, jeśli nie znajdę niczego wkrótce.
Posłuchaj mnie uważnie, Henry. Myślałem o tym podczas pracy z Mortonem. Co jeśli nie potrzebujemy pracodawców? Co jeśli moglibyśmy stworzyć własne studio?
Studio? Z jakich pieniędzy? Mój zasiłek dla bezrobotnych to dziesięć dolarów tygodniowo.
Tu wchodzi spadek Mortona.
Spadek? Jaki spadek?
Morton umiera na chorobę płuc, Henry. Ma tylko kilka miesięcy.
Przykro mi, Joe, co to znaczy dla ciebie?
Zostawia mi wszystko. Fabrykę drukarską, jego wyposażenie, jego badania i wszystkie jego książki i spore pieniądze.
Ile pieniędzy?
Dość, żeby założyć studio animacji, Henry. Prawdziwe studio z przyzwoitym wyposażeniem, profesjonalnymi kamerami, oświetleniem, wszystkim.
Joe, to brzmi jak szalone gadanie. Wszystko się wali, a ty mówisz o założeniu biznesu?
Właśnie dlatego, że wszystko się wali, Henry. Ludzie będą rozpaczliwie potrzebować rozrywki, czegoś, żeby uciec od problemów. Tam wchodzą nasze postacie. Bendy, Boris, Alice mogą być odpowiedzią.
Nie wiem, Joe, to wszystko brzmi bardzo ryzykownie.
Co powie Linda?
Właściwie Linda już dała mi ultimatum wczoraj. Powiedziała, że jeśli nie znajdę stabilnej pracy wkrótce, może mnie zostawić.
Henry, przykro mi, to sprawia, że decyzja jest łatwiejsza w pewnym sensie. Możesz skoncentrować się na tym, czego naprawdę chcesz. Na tym, czego obaj chcemy, stworzyć coś specjalnego.
Może, może masz rację, Joe. Jeśli wszystko i tak się zmienia, może warto spróbować szczęścia na coś lepszego, niż tylko kolejna praca najemnika.
Dokładnie, możemy być pionierami, Henry. Pierwszym studio, które sprawi, że ciemne postacie kreskówek zadziałają. Dla dorosłej publiczności, która pragnie czegoś więcej.
Okej, Joe, jeśli Morton rzeczywiście zostawi ci dość zasobów i jeśli jesteś pewny tego, wchodzę w to.
To fantastyczne, Henry. To będzie początek czegoś niesamowitego. Czegoś, czego świat jeszcze nie widział.
Tylko obiecaj mi jedną rzecz, Joe, że zrobimy to porządnie, profesjonalny, legalny biznes. I nie chcę żadnych dziwacznych eksperymentów.
Oczywiście, Henry, wszystko będzie ściśle profesjonalne, czysta artystyczna animacja.
Dobrze, kiedy zaczniemy planowanie?
Jak tylko Morton przekaże mi wszystko, może za miesiąc, dwa miesiące maksimum, tymczasem możesz kontynuować rozwijanie postaci. Szczególnie Bendy, mam przeczucie, on będzie naszą największą gwiazdą.
Joe, jak się czuje wuj Morton? Wiem, że choruje już jakiś czas.
Nie najlepiej, Henry. Lekarze dają mu może sześć osiem tygodni.
Przykro mi, Joe, to musi być ciężkie dla ciebie.
Tak jest, ale Morton uczy mnie bardzo dużo. O sztuce, o życiu, o jego teoriach na temat animacji.
Jego teorię? Opowiedz mi więcej.
Wierzy, że animowane postacie mogą mieć duszę Henry, że z odpowiednimi technikami i materiałami mogą być więcej niż tylko obrazami.
To brzmi bardzo filozoficznie, Joe. Może zbyt filozoficznie na praktyczną pracę.
Morton tak nie myśli. Pokazał mi niektóre z jego eksperymentów, ze specjalnymi atramentami, które opracowuje.
Jakiego rodzaju atramenty?
Trudno wyjaśnić, ale wydają się responsywne, jakby reagowały na emocje, które artysta wkłada w rysunek.
Joe, wiesz jak to brzmi, prawda?
Wiem, wiem, Henry. Brzmi jak fantazja, ale powinieneś zobaczyć, co osiągnął. Niektóre z jego rysunków wyglądają dosłownie żywo, jakby były o krok od zejścia z kartki.
Cóż, specjalne atramenty nie są niespotykane. Może po prostu znalazł lepszą chemię.
Dokładnie, tak też myślałem. Dopóki nie pokazał mi maszyny.
Jakiej maszyny?
W piwnicy jego drukarni. To jak prasa drukarska, ale zmodyfikowana, z dodatkowymi komorami i mechanizmami. Nazywa ją maszyna atramentu.
Maszyna atramentu? To brzmi dramatycznie.
Morton mówi, że może przenieść esencję z rysunków do trójwymiarowej formy.
Joe, to niemożliwe.
Też tak myślałem, Henry, ale kiedy demonstrował, widziałem rzeczy, których nie mogę wyjaśnić naukowo.
Co widziałeś?
Małe figurki Henry, jak miniaturowe rzeźby, które poruszały się same.
Joe, czujesz się dobrze?
To brzmi jak halucynacja.
Chciałbym, żeby było Henry, ale Morton ma świadków. Innych wynalazców, którzy widzieli jego pracę. Wszyscy złożyli przysięgę tajemnicy oczywiście.
Oczywiście. Joe, martwię się o ciebie. To nie brzmi zdrowo.
Nie martw się, Henry. Nie tracę rozumu. Po prostu uczę się rzeczy, które kwestionują konwencjonalne myślenie. Ale tak czy inaczej, ważne jest dziedzictwo. Morton chce, żebym kontynuował jego pracę. Z nowoczesnymi technikami i lepszymi artystami. Lepszymi artystami jak ty, Henry. Z twoim talentem do charakteryzacji, plus Bendy, Boris i Alice. To idealne postaci.
Postaci? Joe, to postacie kreskówek, nie przedmioty do eksperymentów.
Oczywiście, nie mam na myśli żadnych eksperymentów. Mam na myśli przedmioty animacji. Regularnej, normalnej animacji.
Dobrze, bo mam poważne wątpliwości co do całego kierunku tej rozmowy.
Henry, uspokój się. Morton to po prostu geniusz artystyczny z niekonwencjonalnymi metodami. Gdy umrze, odziedziczę perfekcyjnie normalny biznes drukarski, plus fundusze do założenia studia animacji. Po prostu normalnego studia. Nic więcej.
Obiecaj mi, Joe, że jeśli założymy studio razem, to będzie tylko tradycyjna praca animacyjna.
Obiecuję, Henry. Joey Drew Studios będzie robić regularne kreskówki. Po prostu wyższej jakości i bardziej kreatywne.
Joey Drew Studios, już masz nazwę?
Cóż, wstępnie. Brzmi dobrze.
Ma ładne brzmienie, Joey Drew Studios. Brzmi autorytatywnie, profesjonalnie i pamiętnie.
Dokładnie. I z zasobami wuja Mortona, plus twoim talentem artystycznym, plus odpowiednim czasem po krachu giełdowym.
Moglibyśmy zrewolucjonizować branżę animacji. Rewolucja brzmi strasznie, Joe. Co powiesz na to, żeby po prostu spróbować robić dobre kreskówki?
Oczywiście, Henry. Dobre kreskówki to dokładnie to, co będziemy robić.
Kreskówki, które uszczęśliwiają ludzi. Kreskówki, które pomagają im zapomnieć o problemach.
Tak jak Bendy już robi dla ludzi, gdy widzą twoje szkice.
Masz rację. Bendy sprawia, że ludzie się uśmiechają. Dzięki, Joe, czuję się lepiej z tym teraz. Tylko trzymaj mnie na bieżąco ze zdrowiem Mortona i daj mi znać, gdy będziesz gotowy zacząć planowanie.
Zrobię to, Henry. I Henry, dzięki za bycie wspierającym. Nawet gdy mój zapał mnie ponosi.
Po to są przyjaciele, Joe. Do zobaczenia wkrótce. Joe, słyszałem straszne wiadomości o wuju Mortonie. Bardzo mi przykro z powodu twojej straty.
Dziękuję, Henry. Odszedł spokojnie we śnie trzy dni temu.
Przynajmniej nie cierpiał więcej niż to konieczne. Wiem, że bardzo go kochałeś.
To był dobry człowiek, Henry. Ekscentryczny, ale miły i hojny. Już za nim tęsknię.
Co z jego biznesem i całym wyposażeniem, które ci obiecał?
Wszystko jest teraz moje. Budynki, pieniądze, te inne rzeczy.
Mogę spytać, ile pieniędzy?
osiemnaście tysięcy dolarów, Henry. Plus żadnych długów na budynku.
osiemnaście tysięcy dolarów? To niesamowita suma. Wystarczy na założenie prawdziwego studia.
Więcej niż wystarczy. Chcę, żebyś zobaczył to miejsce, Henry.
Kiedy masz wolne?
Może jutro albo w sobotę?
Sobota brzmi dobrze, ale czy to odpowiednie tak szybko po pogrzebie?
Morton byłby szczęśliwy, Henry. Często o tobie mówił. Powiedział, że masz naturalny talent.
Naprawdę to powiedział? O mnie konkretnie?
Tak, widział niektóre z twoich szkiców, te, które pokazałem mu w zeszłym roku. Był pod wrażeniem emocjonalnej głębi, sposobu, w jaki postacie wyrażają złożone uczucia.
Cóż, doceniam to, Joe.
Okej, w sobotę, o której godzinie? Rano, około dziesiątej?
Perfekcyjnie. Jaki adres?
Przy doku. Czerwony ceglany budynek z zielonymi okiennicami. Nie można go przegapić, Henry. Jest duży znak. Drew Brothers Printing.
Drew Brothers? Morton był twoim bratem?
Właściwie to dziadkiem stryjem, ale bratem mojego dziadka. Więc technicznie nazwisko Drew to rodzinne.
Rozumiem. Cóż, jestem zaszczycony, że chcesz mnie zaangażować w to.
Oczywiście, Henry, twój Bendy jest idealny do tego, co mam zaplanowane. Mówiąc o tym, przynieś wszystkie swoje szkice Bendiego i pomysły na Borisa i Alice też.
Myślisz, że to czas, żeby poważnie je rozwijać?
Absolutnie, Henry. Gdy zobaczysz wyposażenie Mortona, zrozumiesz, co możemy osiągnąć.
Jakiego rodzaju wyposażenie konkretnie?
Profesjonalne kamery animacyjne, oświetlenie, stoły do montażu i maszyna atramentu.
Wspominałeś o tym wcześniej. Co dokładnie robi?
Musisz to zobaczyć, Henry. Słowa nie oddają sprawiedliwości. To niepodobne do niczego w konwencjonalnej animacji.
Znowu jesteś tajemniczy, Joe, ale ufam ci. Tylko obiecaj, że sobota to będzie tylko zwiedzanie. Żadnej presji, żadnych wielkich decyzji.
Oczywiście, Henry. Po prostu przyjaciele patrzący na możliwości. Żadnych zobowiązań, dopóki nie będziesz gotowy.
Dobrze, właściwie to się cieszę. Rozważałem zmianę kariery i tak.
To może być dokładnie to, czego obaj potrzebujemy. Nowy początek w niepewnych czasach.
Nowe początki dla nas obojga.
I dla Bendiego też on ma się stać czymś znacznie więcej niż tylko szkice w notatniku.
Co to oznacza, Joe?
Zobaczysz w sobotę, Henry. Zobaczysz wielki potencjał.
Okej, do zobaczenia w sobotę o dziesiątej. Postaraj się trochę pospać, Joe. Wiem, że to był trudny tydzień.
Dzięki, Henry. Jesteś dobrym przyjacielem. Śpij dobrze. Jutro to pierwszy dzień.
Reszty naszego życia. Joe, jestem przed budynkiem. To większe niż oczekiwałem.
Schodzę, żeby ci otworzyć, Henry. Główne wejście jest od strony drogi.
Joe, ten budynek jest imponujący. Trzy piętra z piwnicą?
Cztery piętra, jeśli liczysz warsztat na ostatnim piętrze. Morton zamienił go na specjalne projekty. Wchodź, wchodź. Zrobiłem kawę dla nas?
Dzięki, Joe. Ten hol wejściowy jest całkiem elegancki. Marmurowe podłogi, drewniane panele, jak bank, a nie fabryka.
Morton miał dobry gust, Henry. Chciał, żeby biznes wyglądał profesjonalnie.
Czym właściwie był jego biznes drukarski? Robił książki, gazety?
Głównie wyspecjalizowana praca, książki sztuki, limitowane edycje, ilustracje dla zamożnych kolekcjonerów i niektóre inne projekty, publikacje badawcze, czasami czasopisma naukowe, rzeczy wymagające precyzyjnej reprodukcji obrazów.
Inne projekty? Rozumiem. Jakość ponad ilość.
Dokładnie, Henry. Chodź, pokażę ci główne piętro. Te pomieszczenia byłyby idealne dla studia animacji.
O wow, Joe, te przestrzenie są ogromne. Ten pokój sam większy niż całe biuro Hamilton Cartoons.
Idealny dla wydziału rysowania, nie? Tu mógłbyś mieć zespół animatorów.
Każdy ze swoim biurkiem i świetlikiem do rysowania.
A ten pokój obok?
Wydział kamer, sala montażu za nim.
Musielibyśmy zainstalować właściwe kamery, oczywiście.
Ale struktura już jest idealna. Naprawdę to przemyślałeś, Joe? Kiedy zacząłeś to poważnie planować?
Gdy wuj Morton pierwszy raz mi powiedział o zostawieniu mi wszystkiego,
Co było zanim nawet zachorował?
sześć miesięcy temu może, wiedział, że nie czuje się dobrze. Chciał się upewnić, że jego praca będzie kontynuowana.
Co dokładnie badał?
Chodź do piwnicy, Henry. Tam właśnie działa się magia.
Piwnica? Nie jestem wielkim fanem zamkniętych przestrzeni, Joe.
Nie martw się, Henry. Jest całkowicie bezpieczna i dobrze wentylowana.
Okej, ale jeśli poczuję się nieswojo...
Wrócimy na górę natychmiast. Obiecuję.
Joe, co to za rzecz?
To maszyna atramentu Henry, największe osiągnięcie Mortona.
Wygląda, jakby prasa drukarska miała dziecko z maszyną parową i oboje rodzice byli pijani.
Ha, to jeden ze sposobów na opisanie tego, ale poczekaj, aż zobaczysz, co potrafi.
Jakiego rodzaju system pompowania ma? Dokąd idą te wszystkie rury?
To złożony system Henry. Wiele komór, różne etapy. Zwykły atrament wchodzi tu, traktowany atrament wychodzi tam.
Traktowany jak?
Wzbogacany, ulepszany, z pewnymi dodatkami.
Jakie dodatki?
Głównie związki chemiczne, niektóre materiały organiczne. Nic szkodliwego.
Po co cała ta tajemniczość, Joe? Jeśli to tylko lepsza formuła atramentu, czemu nie opatentować tego? Sprzedawać komercyjnie?
Bo Morton odkrył więcej niż tylko atrament Henry. Znalazł sposób na nasycenie rysunków.
Czym?
Esencją, życiową mocą.
Joe, znowu mnie przerażasz.
Nie bój się, Henry, to przełom dla animacji. Wyobraź sobie, gdyby Bendy mógł się rzeczywiście poruszać. Bez sztuczek kamerowych, bez animacji klatka po klatce.
Joe, mówisz bzdury, rysunki nie ożywają.
Henry, wiem, jak to brzmi, ale pozwól, że ci coś pokażę.
Pokażesz? Na tej maszynie? Joe, ona nawet nie jest podłączona do prądu.
Morton miał zapasowy generator Henry na specjalne okazje.
Nie chcę, żebyś ją uruchamiał, Joe. To wygląda niebezpiecznie.
Nie będę włączał całej maszyny, tylko pokażę ci coś, co Morton mi zostawił.
Co zostawił?
Próbkę pracy maszyny, rezultaty jego eksperymentów.
O jakie rezultaty chodzi?
Chodź ze mną do tego pokoju. Morton przechowywał wszystko w specjalnej szafie.
Joe, ta szafa ma dziwny zapach. Jak metaliczny, chemiczny?
To od specjalnego atramentu, Henry. Morton używał go do wszystkich swoich prac. Patrz na to, na tę kartę papieru.
Co to za rysunek? Wygląda jak, jak mała figurka człowieka.
To był pierwszy udany eksperyment. Morton narysował prostą postać.
A potem... Potem co, Joe?
Potem odpalił maszynę i stało się to.
Co się stało? Joe, ten rysunek, on porusza się.
Nie porusza się Henry. To tylko efekt optyczny.
Nie, widziałem, jak się ruszał. Ta mała postać na papierze. On skinął do mnie.
Spokojnie, Henry. To może być szok na początku.
Joe, co ty mi tu pokazujesz? To niemożliwe!
Morton odkrył coś niezwykłego, Henry. Sposób na przeniesienie esencji z rysunków do prawdziwego świata.
Zabiorę te szkice Bendiego i wracam do domu. To jest zbyt dziwne dla mnie.
Poczekaj, Henry. To tylko pierwszy krok. Wyobraź sobie, jak mógłby żyć Bendy.
Żyłby? Joe, to rysunek. Linie na papierze.
Ale z odpowiednim atramentem, z mocą maszyny.
Joe, słuchaj się. Myślę, że za długo byłeś sam z tymi książkami Mortona. Może potrzebujesz odpocząć.
Nie jestem szalony, Henry. Pokażę ci inne próbki.
Inne próbki, co jeszcze tu masz?
Całą kolekcję. Różne postacie, które Morton ożywił.
Joe, proszę, nie chcę więcej tego widzieć. Wracam do domu.
Henry, to jest przyszłość. Nasza przyszłość. Te postacie mogą być prawdziwe.
Prawdziwe? To są rysunki, Joe.
Nie, już nie. One żyją, Henry.
Joe, muszę wyjść z tej piwnicy. Nie mogę tu już być.
Henry, spokojnie. Wiem, że to może być przytłaczające.
Przytłaczające to szaleństwo. Te rzeczy, które mi pokazałeś, to nie może być prawdziwe.
Ale to jest prawdziwe, Henry. Morton pracował nad tym latami. Udoskonalał technikę. Teraz jest gotowa.
Joe, posłuchaj siebie. Mówisz o ożywianiu rysunków. To brzmi jak science fiction, albo gorzej, jak okultyzm.
Nie okultyzm, Henry. To nauka! Tylko nauka, którą nikt jeszcze nie zrozumiał.
Nauka? Gdzie są dowody naukowe? Publikacje, badania?
Morton musiał zachować to w tajemnicy. Ludzie nie byli gotowi.
A ja? Myślisz, że ja jestem gotowy? Joe, to przerażające.
Tak przerażające, jak może niezwykłe. Henry, przyjacielu, to nasza szansa na sławę. Na stworzenie czegoś, co nikt nie może powtórzyć.
Nie chcę sławy za to. Wracam na górę, teraz.
Dobrze, dobrze. Wróćmy na górę.
Joe, ja potrzebuję czasu na przemyślenie tego.
Oczywiście, Henry.
To wielkie rzeczy, o których mówimy, ale obiecaj mi, że nie odrzucisz tego od razu, że przynajmniej rozważysz możliwości stworzenia czegoś niezwykłego, czegoś, co może zmienić świat.
Jakie możliwości, Joe? Świat nie potrzebuje takich zmian. Ludzie potrzebują normalnych rzeczy, normalnych kreskówek, normalnych filmów.
Ale Henry, wyobraź sobie, gdyby Bendy mógł rozmawiać, gdyby mógł tańczyć naprawdę.
To nie jest mój Bendy. Mój Bendy to przyjazny diabełek na papierze. Nie, nie to, co mi pokazałeś.
To były tylko pierwsze próby, niedoskonałe.
Joe, ja muszę iść. Potrzebuję przetrawić to, co widziałem.
Rozumiem, ale pamiętaj, Henry, Joey Drew Studios może być czymś niesamowitym.
Nie wiem jeszcze. Joe, jesteś moim najlepszym przyjacielem, ale to, co mi pokazałeś dziś, to przekracza granice zdrowego rozsądku.
Wiem, Henry, i może masz rację. Może powinienem być ostrożniejszy, może powinienem skupić się na normalnych projektach.
Dokładnie. Joey Drew Studios może być wspaniałym studiem, bez żadnych dziwnych eksperymentów.
Tak, Henry, masz rację. W końcu najważniejsze to nasza przyjaźń i twój talent artystyczny.
Dziękuję, Joe, za zrozumienie moich obaw. Porozmawiamy po tym, jak pomyślę o wszystkim.
Tak, tak. Bez presji, Henry, ale pamiętaj, Bendy zawsze będzie specjalny.
Joe, minęły już trzy dni. Myślałem o tym, co mi pokazałeś. Dalej nie wiem, co o tym sądzić. Te rzeczy wydały się takie rzeczywiste.
Bo były rzeczywiste, Henry. Morton rzeczywiście dokonywał przełomów, ale rozumiem twoje obawy.
Joe, czy ty kiedykolwiek, czy sam próbowałeś tej maszyny?
Nie jeszcze, Henry. Morton mówił, że to niebezpieczne bez właściwego przeszkolenia.
Niebezpieczne? W jakim sensie?
Maszyna jest bardzo potężna, może być nieprzewidywalna.
Och, wspaniale, nieprzewidywalna maszyna. A to tylko dodaje mi entuzjazmu.
Henry, rozumiem twój strach, ale pomyśl o potencjale. Mówiłeś już coś Lindzie?
Wspomniałem ogólny pomysł studia, ale nie o szczegółach. Ona już myśli, że jesteś trochę ekscentryczny.
Dzięki bardzo, ale może masz rację. Może powinienem skupić się na normalnej animacji, zwykłych kreskówkach, które ludzie mogą zrozumieć.
To brzmi rozsądnie, Joe. A ta maszyna może powinna zostać w piwnicy.
Jako historyczna ciekawostka? Być może tak, Henry, chociaż czasami słyszę dziwne dźwięki, dochodzące z piwnicy w nocy!
Chociaż co? Jakie dźwięki?
Jak buczenie, mechaniczne buczenie.
Joe, może maszyna jest ciągle aktywna.
Niemożliwe, Henry. Jest całkowicie wyłączona. Morton pokazał mi, jak wszystko wyłączyć.
To dlaczego słyszysz dźwięki?
Może to rury, stary budynek, stara instalacja.
Może masz rację. Joe, posłuchaj. Myślę, że powinieneś trzymać się z dala od tej piwnicy. Na jakiś czas.
Myślisz?
Na pewno. Skup się na górnych piętrach. Na planowaniu naszego normalnego studia.
Normalne studio to brzmi dobrze, Henry. A co z postaciami? Rozwijałeś Bendiego dalej?
Właściwie tak. Narysowałem nowe pozy, nowe miny.
Wspaniale, przynieś je następnym razem. Możemy zacząć planować pierwszą krótką kreskówkę.
To brzmi jak właściwy kierunek. Skupiony na prawdziwej pracy animacyjnej, nie na innych eksperymentach.
Zgadzam się, Henry. Prawdziwa animacja to nasza przyszłość.
Dziękuję, Joe, za zrozumienie moich obaw i zgodę na normalne studio.
Oczywiście, Henry, twoja przyjaźń jest ważniejsza niż jakakolwiek dziwna maszyna.
Cieszę się, że to słyszę. Porozmawiamy wkrótce, Joe.
Porozmawiamy wkrótce, Henry. Wszystko będzie normalne. Obiecuję.
Joe, jak tam samopoczucie? Myślałem o tobie przez weekend.
Lepiej, Henry, dzięki za pytanie. Spędziłem weekend organizując piętro, przygotowując przestrzeń na studio.
Dobrze słyszeć. Jak idzie planowanie?
Świetnie. Wyznaczyłem obszary na różne działy. Rysowanie, pracę kamerową, montaż.
Brzmi profesjonalnie. A piwnica? Dalej ją unikasz?
Tak jak obiecałem, Henry. Chociaż...
Chociaż co, Joe?
Wczoraj wieczorem musiałem coś sprawdzić w budynku i znalazłem to na podłodze przy drzwiach do piwnicy.
Co znalazłeś?
Kartkę papieru z rysunkiem.
Jakim rysunkiem?
To była mała postać, przypominająca Bendiego, ale skonturowana, różna...
Joe, ty narysowałeś ten rysunek?
Nie, Henry, przysięgam, że nie. I nie wiem, skąd się wziął.
Joe, może wpadł z góry. Może któryś rysunek został zgubiony?
Sprawdziłem swoje szkice. Wszystkie na swoim miejscu. Żaden nie pasuje. To musi być jakieś wytłumaczenie. Właśnie sprawdziłem dokumenty Mortona. Może to była jedna z jego starych prób.
I jakoś przypadkowo została?
Może, Henry, może. Chociaż styl się różni od jego. Więcej przypomina twojego Bendiego.
Joe, pokaż mi ten rysunek. Możemy się spotkać dziś po południu?
Tak, to dobry pomysł. Charlie's Diner o szesnastej?
Będę tam. I Joe, przynieś też te rysunki Mortona do porównania, żebyśmy mogli sprawdzić różnicę.
Dobry pomysł, Henry. Może to rozwieje nasze wątpliwości.
Joe, już jestem. Gdzie jesteś z tymi rysunkami?
Już idę, tylko pięć minut. Musiałem wrócić po dokumenty Mortona.
Wszystko w porządku?
Tak, w większości. Tylko miałem dziwne uczucie.
Jakie uczucie?
Jakby ktoś mnie obserwował.
Joe, budynek jest pusty.
Wiem, dlatego to było dziwne, ale jestem już prawie.
Joe, ten rysunek, on naprawdę wygląda jak zdeformowany Bendy.
I ja to widzę, Henry, ale styl jest inny niż twój.
I inny niż Mortona. Może który z pracowników Mortona?
Morton działał sam od lat. Nie miał pracowników.
To jest naprawdę dziwne. Joe, czy drzwi do piwnicy są zawsze zamknięte?
Tak, na klucz. Morton dał mi jedyny klucz.
A okna? Ktoś może dostać się inną drogą?
Nie ma okien w piwnicy. Okna są tylko na parterze i wyżej.
To nie ma sensu. Chyba że...
Chyba że co, Henry?
Nie, to głupie.
Henry, myślisz, że maszyna mogła...
Nie, Joe, nie idźmy tą drogą. To tylko stary papier, który gdzieś się trzymał i spadł.
Masz rację, Henry. Przepraszam, że nawet o tym myślałem.
Skupmy się na normalnych planach studia. Żadnych wycieczek do piwnicy, dopóki nie uruchomimy studia oficjalnie.
Zgoda, Henry. Piwnica zostanie nietknięta.
Joe, myślałem o naszych planach. Kiedy oficjalnie chcesz otworzyć studio?
Zdecydowanie do nowego roku, Henry.
To daje nam około dwóch miesięcy na przygotowania. To wystarczy czasu, myślisz?
Jeśli będziemy ciężko pracować, tak. Muszę zatrudnić kilka kluczowych osób.
Już masz kogoś na myśli?
Tak. Pamiętasz Samiego Lawrence'a? Tego pianistę z Broadway? Rozmawiałem z nim wczoraj. Może dołączyć jako dyrektor muzyki.
To świetnie. Muzyka to kluczowa część animacji.
Co jeszcze nam potrzeba?
Kamerzysta, edytor i kilku animatorów do pomocy.
Gdzie znajdziemy takich ludzi? W czasach kryzysu?
Właśnie z powodu kryzysu wielu utalentowanych ludzi straciło pracę. Mogą chcieć spróbować w nowym studio.
To prawda. Zaczynamy skromnie. Ale tak, stać nas na podstawowy zespół. Morton zostawił więcej niż myślałem.
Ile dokładnie?
osiemnaście tysięcy dolarów w gotówce, Henry. Plus budynek bez długów, plus wyposażenie, które można wykorzystać. To naprawdę sporo. Wystarczyłoby na rok działania.
Nawet więcej, jeśli będziemy mądrzy z pieniędzmi.
A co z pierwszą produkcją? Jaka będzie pierwsza kreskówka?
Myślałem o tym dużo. Może coś prostego z Bendym? Krótka kreskówka, może sześć siedem minut. Little Devil Darling.
Brzmi jak dobry tytuł.
Little Devil Darling, lubię to. Jaka byłaby fabuła?
Bendy przypadkowo trafia do miejskiej kuchni. Próbuje gotować, ale wszystko idzie nie tak. Klasyczny slapstick z ciemnym humorem.
Z twoim stylem rysowania będzie wyglądać wyjątkowo. To brzmi wykonalne i komercyjnie opłacalne.
Myślisz, że ludzie będą chcieli zobaczyć?
Henry, ludzie są zdesperowani na rozrywkę. W tych ciężkich czasach każdy śmiech wart jest złota. Plus Bendy ma unikalny urok. Może być konkurentem dla Mickey Mouse.
Nie zaczynajmy od porównań z Disneyem. Oni mają całe imperium. My dopiero zaczynamy.
Masz rację, Henry, krok po kroku, ale wierzę w nasz potencjał. A co z twoją sytuacją życiową? Linda dalej ma pretensje? Ona chce stabilność i znaną karierę.
Bezpieczeństwo typu Disney. Ale może gdy zobaczy, że studio działa,
Miejmy nadzieję. W każdym razie, kiedy zaczynamy konkretne przygotowania?
możemy się spotkać w weekend, wybrać konkretne pokoje na działy i zacząć proces rekrutacji kluczowych osób.
Brzmi jak plan.
Ale Joe, jeszcze jedna rzecz. Żadnego zwiedzania piwnicy na razie. Główne piętra mają wszystko, co potrzebujemy. Do udanego studia.
Dokładnie. Normalne studio, normalny sukces. To nasze motto, Joe.
Normalne, ale wyjątkowej jakości.
Mogę z tym żyć, Henry.
Joe, potrzebuję pilnie z tobą porozmawiać.
Henry, jest jedenaście wieczorem. Coś się stało?
Dokładnie. Właśnie wracałem z kina. Przechodziłem obok twojego budynku i słyszałem dźwięki.
Dźwięki? Jakie dźwięki?
Mechaniczne buczenie. Bardzo głośne mechaniczne buczenie. Z piwnicy.
To niemożliwe, Henry. Cały prąd jest wyłączony.
Joe, słyszałem to. Stałem przed budynkiem przez pięć minut. Ten dźwięk nie ustępował. I jeszcze coś...
Co jeszcze?
Światło. Żółte, pulsujące światło. W oknie piwnicy. Powiedziałeś, że w piwnicy nie ma okien.
Są małe okienka na poziomie chodnika. Ledwo widoczne, ale są.
I świeciły żółtym światłem.
Może, może to ktoś włamał się. Włamywacz?
Włamywacz z prądem, daj spokój, Joe. A poza tym dźwięki dokładnie takie. Jak opisywałeś maszynę.
Henry, spotkajmy się jutro rano. Sprawdzimy to razem.
Joe, czy ty nie słuchasz? Twoja maszyna działa sama.
Moja? To nie moja maszyna. To była Mortona. I ona jest wyłączona.
Wyłączona czy zepsuta? Czy działa sama? Bo to są tylko trzy opcje.
Henry, proszę. Spotkajmy się jutro o ósmej rano. Ale nie dziś wieczorem.
Dobra, ale Joe, jeśli ta maszyna rzeczywiście działa, koniec z naszymi planami studia i koniec z naszą przyjaźnią.
Tak? Henry, nie mów tak. Jesteśmy przyjaciółmi od koledżu. Taka maszyna nie może stanąć między nami.
Może nie może, ale sekrety i kłamstwa mogą i czuję, jakby nie powiedziałeś mi całej prawdy. O tej maszynie i o tym, co może robić.
Jutro będziemy mówić otwarcie, Henry, i obiecuję nie więcej sekretów.
Dobra, jutro o ósmej. I Joe?
Tak?
Trzymaj się z dala od tego budynku dziś wieczorem. Nie wiem, co się dzieje w piwnicy, ale mam bardzo złe przeczucie co do całej tej sytuacji.
Zgadzam się, Henry. Nie mam żadnych planów pójścia tam dziś wieczorem.
Dobrze, do zobaczenia jutro. I naprawdę mam nadzieję, że jest logiczne wytłumaczenie na wszystko.
Ja też, Henry. Ja też.
Joe, idziemy sprawdzić tę piwnicę. Teraz.
Zgoda. Mam klucze ze sobą.
Joe, znowu słyszę te dźwięki. Nawet przez drzwi.
Ja. Ja je słyszę też, Henry, ale to niemożliwe. Wyłączyłem prąd.
Okej, okej, idziemy spojrzeć. O mój Boże, Joe, maszyna jest włączona. Wszystkie jej rury pracują.
To, to niemożliwe. Sprawdziłem wszystko. Morton pokazał mi dokładnie jak.
Well, najwyraźniej nie działało. Spójrz, patrz jak pompuje.
I spójrz, spójrz na podłogę.
Wszędzie są płyty atramentu.
I te papiery z kolejnymi rysunkami.
Kolejne postacie. Co to jest, Joe?
Ja, ja nie wiem, Henry.
Przysięgam, że nie wiem. To nie są moje rysunki. To nie są rysunki Mortona.
To kto je zrobił?
Nie, nie wiem.
Ale popatrz, one wszystkie wyglądają jak nasze postacie. Bendy, Boris, Alice?
Ale wszystkie zdeformowane, wszystkie złe.
Joe, to jest więcej niż zepsuta maszyna. To jest coś złego.
Nie, Henry, musi być wytłumaczenie. Może Morton nie powiedział mi wszystkiego. Może maszyna jest zaprojektowana, żeby działać sama.
Zaprojektowana, żeby działać sama. Joe, słyszysz, co mówisz? Maszyny nie działają same, szczególnie nie bez prądu.
Ale co jeśli, co jeśli Morton znalazł sposób na stworzenie żywej maszyny?
Joe, straciłeś rozum. Wychodzę stąd i kończymy to partnerstwo.
Henry, nie, nie odchodź. Możemy to rozgryźć.
Nie, Joe, nie mogę. Nie mogę być częścią tego szaleństwa. Powodzenia z twoim projektem.
Henry, Henry! Proszę, nie zostawiaj mnie. Potrzebuję twojego talentu dla Bendy'ego.
Żegnaj, Joe.
Henry, Henry, proszę, nie odchodź tak.
Joe, to koniec. To nie jest to, co planowaliśmy.
Ale możemy to naprawić. Mogę wyłączyć maszynę.
Już próbowałeś, Joe, a ona dalej działała. To nie jest naturalne.
Może znajdę inny sposób. Morton musiał mieć instrukcję.
Joe, nie rozumiesz. To nie o maszynę już chodzi. To o to, że nie ufam ci.
Nie ufasz mi? Ale jesteśmy przyjaciółmi od koledżu.
Tak myślałem. Ale prawdziwi przyjaciele nie ukrywają takich rzeczy.
Henry, nie ukrywałem. Nie wiedziałem, że to się stanie.
Może nie, ale wiedziałeś, że maszyna jest dziwna? Wiedziałeś, że Morton eksperymentował z niebezpiecznymi rzeczami, a i tak mnie wciągałeś w to.
Bo wierzyłem, że możemy kontrolować to. Że zrobimy z tego coś dobrego.
Coś dobrego, Joe! Słyszałeś te dźwięki? Widziałeś te zniekształcone rysunki. To nie ma nic wspólnego z dobrem.
Może masz rację, Henry. Może poszedłem za daleko.
Może to błąd. To nie może to błąd. To koszmar.
Co więc mam zrobić? Zniszczyć maszynę? Sprzedać budynek?
Nie wiem. Muszę pomyśleć. Może znajdę sposób na...
Na co, Joe? Na wykorzystanie tego?
Nie, na zatrzymanie tego.
Przysięgam, Henry, znajdę sposób na zatrzymanie tego wszystkiego.
Joe, to nie jest twoja wina. Po części to moja wina też. Pozwoliłem sobie wierzyć w niemożliwe.
Więc nie ma opcji na... na ponowną współpracę?
Nie, Joe, nie możemy. Za dużo się stało. Za dużo widziałem.
Rozumiem, Henry, ale będę tęsknił.
I ja też, Joe, Bendy był pięknym marzeniem, zanim się stał koszmarem.
Może kiedyś, w przyszłości.
Nie wiem, Joe, po prostu nie wiem. Trzymaj się.
Ty też, Henry. I Henry?
Tak?
Gdybyś kiedykolwiek potrzebował pomocy, gdyby coś się stało.
Będziesz pierwszym, do którego zadzwonię, Joe. Obiecuję.
Dziękuję, Henry. To znaczy dla mnie bardzo dużo.
Do zobaczenia, Joe.
Do zobaczenia, Henry, i przepraszam za wszystko.
Wiem, Joe, wiem.